Podobne rolki i zdjęcia na początku stycznia obiegły wszystkie media społecznościowe, jednak nie wzbudzili takiego zainteresowania u turystów jak torosy na plaży w Mikoszewie. Jednak pierwsze zjawisko stworzyło drugie. Po kolei. Styczeń w Polsce wydał się bardzo zimny i śnieżny, dzięki czemu na największych rzekach naszego kraju powstało zjawisko niewidziane już od ponad dziesięciu lat. Chodzi o śryż, a głównie na Wiśle i Odrze. Śryż to początkowa faza zamarzania rzek, przyjmująca postać gęstej gąbczastej masy lub pływających krążków lodowych. Wyglądem przypomina kaszę lodową lub białe placki, które powstają z igiełek lodowych przy temperaturze poniżej zera stopni, gdy woda wciąż płynie. W pierwszej połowie stycznia mieszkańcy środkowej i dolnej części Wisły mogli podziwiać ten malowniczy etap tworzenia się pokrywy lodowej. I dlatego nie był potrzebny dron. Wystarczyło wyjść na brzeg lub wejść na most czy kładkę przez rzekę. Mijały dni. Temperatura spadała coraz niżej. Były również intensywne opady śniegu. To wszystko przyczyniło się do zwiększenia intensywności schodzenia śryżu i powstawania ryzyku zatoru lodowego. W połowie stycznia w ujściu Wisły nawet zaczęły pracę lodołamacze. Cały śryż i połamane bryły lodu dzięki prądom morskim w okolicach ujścia Wisły i Wiatrowie zostały zniesione na mielizny, a później wypchnięte na plażę w Mikoszewie. Powstałe wały osiągnęły wysokości ponad dwóch metrów. Góry lodowe składają się częściowo ze słodkiej wody, przez co mają różne kolory i odcienie. I same torosy stworzyły furorę, przyciągając turystów nawet z południa Polski, którzy robią jednodniowe wycieczki do małej miejscowości nad Bałtykiem. Zima dwadzieścia sześć ma wszystko, żeby stać się jedną z najbardziej widowiskowych. Podróże poza sezonem tworzą niezapomniane wrażenia, tylko trzeba wiedzieć, gdzie i kiedy wybrać się.